Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Crypto News Light. Zapraszam na wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain i oczywiście na końcu odcinka podsumowanie, także bez zbędnej zwłoki przechodzimy do wiadomości. Na początku już chyba standardowo ze strony bitcoin.pl.org Piotr Sobiecki, giełda Huobi wprowadziła węzeł Chainlink. Huobi stała się jedną z pierwszych giełd, która uruchomiła węzeł Chainlink w celu poprawy autentyczności i integralności danych. Proszę bardzo, oczywiście tutaj Huobi Wallet poinformowało o tym, iż uruchomili węzeł Chainlinka. To jest bardzo fajna sprawa, bo te węzły z góry są stabilne, na dobrym sprzęcie postawione. Bardzo często giełdy, właściwie to jest obowiązek, to jest dobra praktyka, może nie obowiązek, ale to jest dobra praktyka i właściwie każda giełda powinna mieć własny węzeł danej kryptowaluty, jeżeli chce w jakiś tam sposób działać i bezpiecznie nie podpinać się pod jakieś dziwne węzły. Przechodzimy sobie dalej. Bitcoin.pl.org, Jacek Walewski, kolejny skamer ukarany. OneCoin, promotor piramidy, ukarany karą 72 tysięcy dolarów amerykańskich. Mieszkaniec Singapuru został ukarany grzywną w wysokości 72 tysięcy USD za prowadzenie wielopoziomowego programu marketingowego powiązanego z programem OneCoin. Tak się zastanawiam, czy ktoś w Polsce promował OneCoina? Jak myślicie? Znacie jakieś osoby? Wymieńcie w komentarzach. Przechodzimy sobie dalej. Tutaj tym razem BeInCrypto.pl. Nowa strona, na którą tutaj fajnie też dodałem do swojej pozycji newsowej. Michał Adamski. Na Litwie powstaje kolekcjonerski token związany z obchodami niepodległości, ale tu chodzi oczywiście o ten tytuł. Litwa tworzy własne CBDC, czyli testowania cyfrowego euro, ciąg dalszy. Po raz kolejny nasi sąsiedzi wyprzedzają Polskę. W kryptowalutach to Polskę ciężko nie wyprzedzić. Jeśli chodzi o rozwój technologii blockchain, tym razem swoje CBDC, choć tylko kolekcjonerskie, stworzy Litwa. Zobaczcie, tu jest oczywiście token kolekcjonerski, z tego co widzę 19,18 euro. I tu jest coś tam napisane, związane jest to oczywiście z obchodami niepodległości. Litwa odzyskała swoją niepodległość, podobnie jak Polska, z tego co pamiętam, w 1918 roku. Będą stworzone tokeny, 21 tysięcy tokenów LB Coin, które zostaną sprzedane w ramach presale'u w przyszłym tygodniu. Tu jest błąd w przyszłym. Każdy z nich będzie zawierał portret jednego z 20 sygnatariuszy Litewskiej Deklaracji Niepodległości. Proszę bardzo, można, można. <laughs> Tylko nie jest to CBDC oczywiście. Przechodzimy dalej, chociaż nie, no to jest CBDC. Tron jest czwartym blockchainem, który otrzymał własny Twitter własny emoji na Twitterze. Jeżeli wpiszecie sobie TRX lub Tron, To oczywiście pojawi Wam się ikonka Trona i może teraz spróbujmy, jak to wygląda. To nawet Kowalski, słuchajcie, Kowalski pokazywał, jak to wygląda. Zobaczcie, w portfelu Kowalskiego on zrobił post. Proszę bardzo. Pytał i macie TRX, tak wygląda ta emotka. Właściwie tyle. Przechodzimy sobie dalej. Dziura w Ravencoinie tworzy dodatkowe 1,5% maksymalnego supply dla hakerów. <laughs> Dziura oczywiście w emisji Ravencoina stworzyła dodatkowe 5% Ravencoinów. Maximal supply, można powiedzieć około 5, 50, 5, 1,5% maksymalnego supply 21 miliardów Ravencoinów. Dziura została wykryta przez Recent Coin w piątek po tym, jak zostały te raporty wstępne potwierdzone. Około 315 milionów Ravencoinów zostało wydobyte, które były warte około 5,7 miliona dolarów. No czyli co, słuchajcie. Okazuje się, że to może być spowodowane mechanizmem ProgPoW. No cóż, przechodzimy sobie dalej. Interoperacyjne blockchainy mogą być przyszłością finansów, ale mają oczywiście długą drogę przed sobą, tak można by powiedzieć. Oczywiście interoperacyjność pomiędzy blockchainami zyskuje coraz większe zainteresowanie środowiska, cross-chainowa interoperacyjność, żeby można było wymieniać z jednych na drugie i tak dalej, i tak dalej. I zobaczcie, że europejski operator płatniczy SIA ostatnio ujawnił, że podpisał partnerstwo z brytyjską firmą technologiczną Quant Network po tym, jak przeprowadzono kilka testów cross-blockchainowej, czyli międzyblockchainowej interoperacyjności, aby wykonywać transfery danych pomiędzy różnymi protokołami. I to oczywiście, czy jest to gotowe do mainstreamowego użycia? Ja bym powiedział, że jeszcze zdecydowanie nie. I teraz pytanie, czy oczywiście interoperacyjne platformy pomogą starym, tradycyjnym instytucjom? Jeżeli zapytasz interoperacyjnej sieci, aby przesunąć aktywo i zapłacić opłaty transakcyjne, to ona to wykona bez żadnej dewiacji. Co dalej idzie? Wszystkie transakcje są transparentne na blockchainie, a opłata transakcyjna jest publiczna i uczciwa i łatwa do udowodnienia, czyli ten mechanizm provably fair, czyli można udowodnić, że to jest uczciwe. No i cóż, dosyć ciekawy artykuł. Ja myślę, że interoperacyjność blockchainów to jest pieśń przyszłości, ale wiadomo, nie od razu Kraków zbudowano. Przechodzimy sobie dalej. Najprawdopodobniej Rosja bada podejrzane, potencjalnie Nieuczciwe oferowanie tego tokenu w TON w Wielkiej Brytanii, a właściwie w Zjednoczonym Królestwie. Prokuratorzy prawdopodobnie badają właśnie brytyjską firmę, która sprzedawała nieuczciwe tokeny Gram. Rosja zdecydowała się oczywiście na podniesienie, na zlikwidowanie tego bana dla Telegrama. No i słuchajcie, tutaj coraz ciekawsze rzeczy są. Firma oczywiście Telegram nie uruchomiła tokena Gram. Miała to robić społeczność, no ale 12 maja ogłosił to zamknięcie projektu TON Paweł Durow, czyli CEO Telegrama. Telegram najprawdopodobniej zwrócił 72% inwestorów i 72% inwestorom i to jest około 1,2 miliarda dolarów. Chodzi tu oczywiście o wojnę z agencją SEC, która nazwała Telegramem właśnie, że to są tokeny security. Co ciekawe, już podjęli decyzję, nawet jak to nie wyszło. Szkoda, szkoda. I tutaj oczywiście rosyjskie władze zdecydowały się usunąć bana, nie mogli pokonać Telegrama, ale teraz jakieś dziwne informacje. Słuchajcie, czyżby chodzi o to, że Telegram przekazał rosyjskim władzom jakiś dostęp? No, nie przesyłałbym przez Telegrama potencjalnie wrażliwych informacji. To trzeba się upewnić. Przechodzimy sobie dalej. Ripple najprawdopodobniej sprzedawało XRP jako ofertę niezarejestrowaną, ofertę papierów wartościowych i tutaj mówią o tym, że były przewodniczący komisji CFTC jest jednak w błędzie, mówiąc o tym, że XRP nie jest papierem wartościowym. Token security to jest token, który odwzorowuje papier wartościowy. Są oczywiście procesy, które mówią o tym, że XRP to jest niezarejestrowany papier wartościowy. Chodzi oczywiście o rejestrację w agencji SEC. A agencja SEC jak do tej pory nie opublikowała żadnego oficjalnego komunikatu. No i teraz wypowiedział się oczywiście Chris Giancarlo, były szef komisji CFTC, czyli Komisji Handlu, tak, Komisji Handlu, tak można chyba powiedzieć, który mówił o tym, że Ripple to nie jest oczywiście security. No ale zobaczcie, jak zweryfikować, czy dany token jest ofertą papieru wartościowego. Tu przychodzi taki dokument, który jest z bardzo dawnych lat. Ja nawet nie wiem, czy z lat 20. nie jest, chociaż oni tutaj podają tutaj, można powiedzieć, sprawę z Sądu Najwyższego z 1946 roku i decyzja sądu, kontrakt inwestycyjny istnieje wtedy, kiedy kontrakt, transakcja lub jakiś tam schemat, w którym osoba inwestuje swoje pieniądze w znaną firmę i jest ona i prowadzi to do oczekiwanych zysków jedynie z I one, można powiedzieć, polegają na wysiłkach promotora lub zewnętrznej instytucji. No i teraz pytanie, czy było to inwestycje właśnie. To jest cały artykuł, to zostawię wam, nie będę go tłumaczył. Inwestycja pieniędzy, common enterprise, no i expectation of profits. No i cóż tu można from the effort of others? I zobaczcie, konkluzja tego artykułu jest taka, że sprzedaż XRP jest najprawdopodobniej ofertą papierów wartościowych, czyli znaczy w Stanach Zjednoczonych ja kiedyś czytałem o tym, że agencja SEC powiedziała tak: jeżeli kasa, którą dostajesz od inwestora, idzie na rozwój twojego biznesu, to jest to papier wartościowy. Nieważne, że nie wypłacasz dywidendy. No w takim czymś, no to co? To tylko Kowalski za darmo rozdaje tokeny. <laughs> Chociaż teraz już mają użyteczność. Przechodzimy sobie dalej. Deweloper Cardano, czyli IOHK, uruchamia 20-milionowy fundusz, oczywiście chodzi o miliony dolarów, aby pomagać startupom w tym ekosystemie. To jest oczywiście C-Fund, który jest, razem uruchomili oni to z firmą Wave Financial z Los Angeles. I zobaczcie, że inwestycje będą od, czy właściwie granty, tak bym to nazwał, od 250 do 5000 dolarów, zarówno dla jakiegoś tam equity, albo różnych jakichś tam tokenów. Fundusz jest na zasadzie joint venture 50 na 50, połowę włożyło IOHK, drugie oczywiście Wave planuje zebrać drugą połowę od inwestorów. No i cóż można tu powiedzieć? No będą inwestować w różnego rodzaju projekty. To jest oczywiście Charles Hoskinson. No cóż, Cardano wygląda, powiem szczerze, całkiem ciekawie. Przechodzimy sobie dalej. Korelacja ceny bitcoina z rankingiem S&P 500 zyskała rekordowo wysoką wartość. No bitcoin jest nazywany oczywiście cyfrowym złotem i tu macie korelację. Zobaczcie, może być korelacja w procentach. Zerowa, ujemna lub dodatnia. No i teraz jak widzimy na tym wykresie korelacja przekroczyła 50, ja bym szacował na jakieś 60-65%. Max, zobaczcie, 60, dobrze, 66,2% jednomiesięczna korelacja. O czym może to świadczyć? Hodlerzy oczywiście hodlują. Hodlers gonna hold, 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 hold. O czym można tutaj... Jakieś mi włosy w tej siłowni. Nie wziąłem dzisiaj ze sobą, kurde. Tego. Nie wziąłem ze sobą niestety szamponu do włosów. Powiem w ten sposób. No ja mam to, jak to się mawia. Raz dobrobyt, a raz gnój, a ja na to kładę. No, tyle bym powiedział w temacie. Przechodzimy sobie dalej. Spadek Zyskowności, rentowności górników. W czerwcu rentowność spadła o 23% i tutaj macie oczywiście, zobaczcie, zagregowane miesięczne zyski górników w milionach dolarów, właściwie w dolarach. Zobaczcie, w lipcu 2019 roku to było już tam 600, około 50 miliardów dolarów. To są oczywiście opłaty transakcyjne, a to są oczywiście nagrody za bloki, a tu zobaczcie, jak spadło, spadło praktycznie o połowę. Oczywiście związane jest to z tym, że trudność rośnie. Nagroda za blok spadła drastycznie, czyli o połowę, jak to co się dzieje co 210 tysięcy bloków, ale jednocześnie cena bitcoina tutaj, bitcoina wcale nie rośnie, ale zobaczcie, ciekawa sprawa. Średnie transaction fee, a także rozmiar mempoola w bajtach oczywiście. No i to nie wygląda to sztucznie. Tu mniej więcej są oczywiście okresowe piki, no ale tak naprawdę tutaj fee jest oczywiście podane w dolarach. 1 dolar to i tak jest dużo, nawet mniej niż 1 dolar. No ale sorry, no to wiadomo, że górnicy zapychają sieć. Cóż można o tym powiedzieć? No cóż, najsłabsze ogniwo. Kogo nie będzie stać, ten pójdzie. Przechodzimy sobie dalej. Ethereum zyskało 1,6% całkowitego market capu w drugim kwartale 2020 roku, a XRP straciło 1,3%. To jest ciekawa sprawa. Mówi motyw oczywiście portal CoinGecko opublikował raport, w którym oczywiście określił i zanalizował top 30 najlepszych projektów kryptowalutowych z pierwszej 30. Tu jest m.in. te informacje. Tether zanotował 0,2 zysku, jeśli chodzi o total market cap. Bitcoin 0,3% zysku. Oczywiście największym paliwem dla Ethera jest DeFi, które się bardzo mocno rozwija, ludzie kupują te Ethery i tak dalej, i tak dalej. Przechodzimy sobie dalej. UNICEF poszukuje dużych dotujących darczyńców w Bitcoinie dla swojego najnowszego funduszu bitcoinowego. Oczywiście UNICEF to jest United Nations International Children's Fund. Jest pośród kilku organizacji, które przyjmują dotacje w kryptowalutach na swoje działania charytatywne. I tutaj ja nie chcę oczywiście tutaj prorokować, ale zastanawiam się, jaki ma skuteczność wykorzystania środków UNICEF. Czy ktoś ma takie dane, bo nie chce mi się ich szukać. Bo na przykład niektóre fundacje w Stanach Zjednoczonych mają tak zajebistą skuteczność, że na przykład mają skuteczność rzędu 4 centów z dolara. Czyli słuchajcie, na przykład jak dacie im dotację 1 dolara, to oni 4 centy przekażą na dobroczynność, całą resztę przeżrą.
Shocking, nie? Ciekawe, jak wygląda UNICEF, jeśli chodzi o to. No i zbierają oni dotacje w kryptowalutach na ten swój fundusz, gdzie będą tutaj oczywiście. O, to proszę bardzo. Human Rights Foundation rozpoczęła akceptację dotacji poprzez procesor płatniczy BTC Pay Server, czyli będą dostawać kasę, a nie bitcoiny. Przechodzimy sobie dalej. Wspierana przez Visę platforma do płatności podpisała partnerstwo z Ripple i pytanie, czy będą używać XRP. Partnerem Visa jest oczywiście platforma Currency Cloud. Pracuje teraz z Ripple, aby rozwinąć swój model business to business i międzynarodową platformę płatniczą. No tylko teraz nie wiadomo, czy Currency Cloud planuje używać tego ODL-a, czyli oczywiście platformy produktu od Ripple'a, który bazuje na XRP. Cóż tu można więcej powiedzieć? No i trzeba obserwować na cenę, to i tak żadnego wpływu nie ma. Przechodzimy sobie dalej. Elon Musk odpowiada plotkom Ethereum po tym, jak ujawniono <laughs> jakieś tam stanowisko na temat Bitcoina i kryptowalut. Proszę bardzo. Zobaczcie, tutaj opublikował to William Shatner. Nie wiem, czy kojarzycie tego pana, jeżeli ktoś nie kojarzy, jest to kapitan Kirk, ten oryginalny z tej oryginalnego Star Treka. Tak, bardzo znany aktor, oczywiście najbardziej znany ze Star Treka. Chociaż myślę, że w Polsce jednak bardziej znany jest pan... O Jezu, wyleciało mi nazwisko z głowy. Patrick Stewart, czyli Jean-Luc Picard. I zobaczcie, kryptonianie, moi przyjaciele Vitalik Buterin i Elon Musk próbowali zdecydować, co budować na Ethereum. Czekałem i czekałem i zdecydowałem się, aby samemu coś zrobić. Dołączcie do mnie, <laughs> oczywiście można tutaj. A zobaczcie, Elon Musk odpowiedział: nie buduję niczego na Ethereum, nie jestem ani za, ani przeciw. Po prostu nie używam tego i nie posiadam żadnych. Czyli krótko mówiąc, jak to mawiał kiedyś prezydent Bolek, jestem za, a nawet przeciw, nie? <laughs> Czyli generalnie nic się nie stało, prezesie, nic się nie stało. Przechodzimy sobie dalej. Spółka matka Cardano podpisuje zgodę, umowę z Coinbase, aby pozwolić na staking ADY. Proszę bardzo, oczywiście chodzi tutaj o IOHK. Partnerstwo pozwoli posiadaczom ADY trzymać swoje fundusze na Coinbase, właściwie na tym rozwiązaniu custody od Coinbase'a i otrzymywać oczywiście swój stake. To jest ciekawa sprawa. Są to nowe możliwości dla tokenów, do hodlerów ADY. No i to jest bardzo fajna informacja na temat Cardano. Przechodzimy sobie dalej. No i niestety Mt. Gox znowu Znowu nic z tego. Sąd tokijski zawiesza, odrocza ugodę bitcoinową do 15 października oczywiście tego roku. Chodzi tutaj o giełdę, która opadła, Mt. Gox. Ludzie chcieli odzyskać swoje bitcoiny, ta sprawa była z sądu do sądu przeniesiona i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście pan Nobuaki Kobayashi, jest to jakiś tam Exchange Trustee, to jest syndyk, chyba tak bym to nazwał, zażądał kolejnego przedłużenia tej umowy. Było to zawieszone do 1 lipca, ale oczywiście nic z tego się nie wydarzyło. 2 miliardy są dostępne do rozdania ludziom. On chciał zrobić to w prosty sposób, czyli oddać ludziom w gotówce po cenach tych, co były w upadku Mt. Goxa. No a ludzie powiedzieli, o nie, nie, dawaj nam dzięki garniturka. No, także tyle. I właściwie to był ostatni news na dzisiaj. Teraz pora przejść do jakiegoś małego podsumowania, proszę Państwa. Jeśli chodzi o podsumowanie, dzisiaj miałem Wam opublikować kolejny odcinek, właściwie nową serię, ale nie jestem zadowolony z rezultatu, więc będziecie musieli poczekać na kolejny temat. Nowa seria, taka niezwiązana z kryptowalutami. Nie są gry planszowe, ale planuję zrobić też gry planszowe, może weekend się uda. Oczywiście jutro Krypto-Newsy. Dzisiaj także ukazał się wywiad z Leą Jonas z Celsjusza. Wywiad najdłuższy w historii, to od razu mówię. Prawie 2 godziny, chyba godzina 47 czy coś takiego. Bardzo fajna rozmowa, bardzo sympatyczna pani. Polecam, link Wam wklejam tutaj u góry. Kolejne wywiady w niedługim czasie. W weekend też wypuszczę, w niedzielę rano wypuszczę wywiad z Alioną z Being Crypto właśnie, z tego portalu. Cóż jeszcze mogę rzec? No właściwie chyba tyle, że miłego weekendu pozostaje mi Wam życzyć. Rozwijamy się, kryptonaród rośnie w siłę. Ostatnio sprawdzałem fajne statystyki, porównywałem się, można powiedzieć, z moimi bezpośrednimi konkurentami na YouTube, jeśli chodzi o polski rynek krypto. No może nie konkurentami, bo to jest złe słowo. Wszyscy tak naprawdę, prawie wszyscy gramy do jednej bramki. Powiem szczerze, jeśli chodzi o wyświetlenia, no to fajnie to wygląda. To fajnie to wygląda. Jeśli chodzi o ostatnie 30 dni, to mam więcej wyświetleń niż kanały, które mają dwa razy tyle subskrypcji albo ponad dwa razy tyle subskrypcji. Także fajnie to wygląda. To dzięki Wam, bo to wy oglądacie te filmy, to dla Was te filmy produkuję. Podjąłem też decyzję o tym, żeby nagrać film o Game Credits w języku angielskim. Zachęcaliście mnie do tego, więc oczywiście zdecydowałem się podjąć taką decyzję. Też zwiększanie zasięgów, zwiększanie wychodzenia na tą anglojęzyczną społeczność. A wbrew pozorom, jeśli chodzi o jakość kanału, jakość grafiki kanału, ja mam naprawdę doskonałego grafika, który wszystko to robi, także fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda. No i właściwie z mojej strony to tyle.
Cóż ja mogę więcej powiedzieć? No nic, trzymajcie się, odpoczywajcie w weekend, macie czas, oglądajcie odcinki, korzystajcie z pogody i tyle. Dzięki za to, że byliście na tej premierze, dzięki za to, że oglądacie, dzięki za zwiększanie zasięgów, także pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.